dwa tysiące trzynasty rok rozpoczął się dla Akademii Górniczo-Hutniczej bardzo ważnym wydarzeniem. Dzisiaj w murach naszej uczelni nadaliśmy tytuł doktora honoris causa Lakshmiemu Mittalowi. To postać niebywała na arenie międzynarodowej, która wniosła swoim dorobkiem i swoją działalnością bardzo duży wkład w hutnictwo i przemysł. Za to też między innymi Senat A G H przyznał dzisiaj ten prestiżowy tytuł. Oprócz pana Lakshmiego Mittala i jego najbliższych gościliśmy dzisiaj u nas przedstawicieli przemysłu, hutnictwa, urzędów miast i wielu innych zacnych gości.
Uh, good morning, everyone. First of all, uh, I'm very pleased and honored that uh, I've been given this honorary doctorate causa by this University of Science and Technology.
Po pierwsze chciałbym powiedzieć, że jestem bardzo zadowolony i zaszczycony tym, że został mi przyznany tytuł doktora honoris causa uczelni A G H.
And for us, for the employees of ArcelorMittal also, it is a matter of great pride.
I również dla całej firmy ArcelorMittal jest to kwestia wielkiej dumy.
Jesteśmy głównym zapleczem dla przemysłu hutniczego. Jeśli chodzi o kadry, również nasza współpraca i nasze obszary działalności badawczej w dużym stopniu zahaczają o hutnictwo. W związku z tym to była naturalna decyzja, żeby uhonorować takiego przedsiębiorcę, który no, jest światowym graczem, jeśli chodzi o hutnictwo, taką nagrodą.